Szanowni Państwo, nazywam się Kamil Żbikowski. Jestem, zostałem wybrany na nowego prezydenta miasta Zabrze, za co bardzo, bardzo dziękuję wszystkim mieszkańcom Zabrza, którzy wzięli udział w tych wyborach. Chcę przede wszystkim łączyć Zabrzan, nie dzielić. Chcę zasypać podziały, które wytworzyły się w ostatnim czasie. Chcę, żeby miasto wyszło na prostą. Chcę wykorzystać potencjał, fenomenalny potencjał naszego miasta Zabrza do tego, żeby się rozwijało, żeby było dobrym miejscem do życia, żeby przyciągało inwestorów i nowe miejsca pracy. I to będzie przyświecać mi w najbliższych latach i już w najbliższych dniach i najbliższych miesiącach pracy. Pozwoliłem sobie zaprosić Państwa w to jedno miejsce. Dziękuję za każde wyrazy gratulacji, za każde wyrazy zainteresowania ze strony mediów tych lokalnych, tych regionalnych i tych ogólnopolskich. No cóż, czekam na Państwa pytania.
Kto będzie wiceprezydentem? Czy ktoś z nadania politycznego? Pojawiały się głosy, że ktoś z PiSu.
Jeszcze trwają rozmowy na ten temat, natomiast chciałbym faktycznie budować porozumienie z udziałem jak największej liczby środowisk politycznych, które funkcjonują i społecznych, które funkcjonują w naszym mieście. Także informacja na ten temat, myślę, pokaże się jeszcze w tym tygodniu.
Czy ludzie ze środowiska Skutecznych dla Zabrza wrócą do Patusza?
To znaczy trudno mi powiedzieć, jak postrzegamy, bo środowisko Skutecznych dla Zabrza, czyli środowisko, które rządziło, nic na ten temat nie wiem. Z tego co wiem, to, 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 to wybrał już inną drogę swojej kariery, natomiast oczywiście szeroko rozumiane środowisko Skutecznych dla Zabrza, między innymi osoby działające obecnie i pracujące w strukturach miejskich, w jednostkach miejskich, prowadzące różne, różne jednostki czy, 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 czy sprawy w imieniu miasta. Ja nie zamierzam się pozbywać fachowców, absolutnie nie zamierzam robić rewolucji w Urzędzie Miasta, także chciałbym też na wstępie uspokoić wszystkich pracowników Urzędu Miejskiego i miejskich jednostek. Chcę naprawdę docenić fachowców, chcę uniknąć chaosu, z którym mieliśmy do czynienia od zeszłego roku i w końcu przywrócić urzędowi sprawne funkcjonowanie, tak żeby i mieszkańcy mieli z tego korzyść, i lokalni przedsiębiorcy, i wszyscy, którzy powinni mieć wsparcie Urzędu Miejskiego i, i miasta.
Nie ma pan łatwego zadania. Jakie jest zadłużenie Zabrza w tej chwili i jakie kroki zamierza pan podjąć, by je zmniejszyć?
Tak jak mówiłem w kampanii wyborczej, przede wszystkim chcę postawić na stronę dochodową budżetu, to znaczy z, z, zwiększyć skalę inwestycji.
Nie tyle tych miejskich, co tych zewnętrznych, które, które przyniosą nowe miejsca pracy, a co za tym idzie nowe dochody z podatków. Chciałbym, żeby oczywiście ten, to przedsięwzięcie rozłożone na co najmniej na kilka lat w dalszej perspektywie przyniosło sta, stałe, stabilne dochody, które pozwolą bezpiecznie spłacić to zadłużenie, które obecnie wynosi dużo ponad miliard złotych i jest rozłożone na mniej więcej dwadzieścia lat do przodu.
Jakie będą pierwsze decyzje, jak, którymi sprawami jako pierwszymi się pan zajmie?
Tak jak również mówiłem, na pewno będę chciał jak najszybciej sfinalizować prywatyzację Górnika Zabrze i wykorzystać to, że Górnik ma szansę na, na prywatnego inwestora i miasto wtedy mogłoby się skupić na sporcie młodzieżowym, amatorskim, na infrastrukturze sportowej, również tej, tej szkolnej, a klub mógłby liczyć na, na lepszą przyszłość niż ta, którą jest w stanie dać mu miasto, przynajmniej uzależnienie finansowe od, od miasta. Co do pozostałych decyzji, oczywiście jeszcze czekają mnie spotkania w, w gabinecie, jeszcze czekają mnie, czeka mnie przekazanie wszystkich obowiązków, także na pewno w dokumentach okaże się, że jest sporo spraw bieżących do, do załatwienia. Takich ważnych decyzji na najbliższe tygodnie jest co najmniej kilkadziesiąt, więc chciałbym również poznać wszystkie perspektywy zarządzania jednostkami miejskimi, to znaczy problemy, które, które tam narastają i jakby zweryfikować to, co jest w dokumentach, z tym, co faktycznie osoby zarządzające miejskimi jednostkami mają do powiedzenia i oczekiwania, jakie mają.
A czy czuł pan się takim e, underdogiem, czarnym koniem tych wyborów? Jednak pana konkurentka miała wsparcie ze strony rządu, byli tutaj wiceministrowie, którzy na przykład obiecywali wpisanie kopalni na listę UNESCO. To wsparcie było takie z góry, takie, można powiedzieć, dosyć okazałe dla pana konkurentki.
No to prawda. Dużo osób przyrównywało tą walkę do walki Dawida z Goliatem i faktycznie stosunek sił, stosunek wsparcia ze strony zarówno struktur miejskich, ponieważ moja konkur- konkurentka pełniła funkcję prezydenta miasta i no, korzystała z tego pełnymi garściami do, również w celach kamp- kampanii wyborczej. Struktury woj- wojewódzkie również się mocno włączyły. No, Stosunek, stosunek potencjałów sił był, był bardzo nierówny, natomiast no, robiliśmy swoje i walczyliśmy o to, żeby przekonać mieszkańców do tego, że program, że mój program na lepsze Zabrze, z którym już od kilkunastu lat, nad którym już od kilkunastu lat pracuję i który staram się wdrażać, starałem się wdrażać w mniejszej skali jako radny miasta czy jako społecznik, Będę mógł teraz w, na większą skalę wdrażać w, w imieniu naszego miasta. No i to się udało i dziękuję jeszcze raz wszystkim mieszkańcom, którzy mi zaufali w tych wyborach. Zrobię wszystko, żeby nie, nie zawieść tego zaufania i żebyśmy, żeby mieć jeszcze lepszy nastrój na koniec tej kadencji z tego, co się udało zrobić, z tego, jak się udało Zabrze zmienić, niż teraz z samej wygranej.
Przed chwilą mówił pan o tym, że liczy pan na to, że uda się panu pozyskać środki zewnętrzne, także z budżetu państwa.
Mieszkań.
Czy nie obawia się pan, że w związku z tym, że tutaj mieszkańcy Zabrza najpierw odwołali Agnieszkę Rupniewską, a później, później powiedzieli nie jej następczyni mianowanej przez Donalda Tuska na komisarza? Czy liczy pan na dobrą współpracę z rządem, czy nie obawia się pan, że rząd Donalda Tuska nie będzie się mścił? No, nawet nie tyle na panu, co na mieszkańcach Zabrza.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że nie. Wydaje mi się, że jednak jest droga do porozumienia ponad podziałami. Tak jak wspominałem, będę się starał łączyć tutaj i angażować wszystkie środowiska lokalne do tego, żeby Zabrze wyprowadzić na prostą i żeby Zabrzu zapewnić lepszą przyszłość. Więc na pewno takie zaproszenie z mojej strony też, też trafi do współpracy z, z, zarówno w stronę woje, władz województwa, jak i w stronę rządu i będę liczył na to, że będziemy sprawiedliwie traktowani i że mimo wszystko te, te podziały polityczne, czy ta historia polityczna, która doprowadziła do referendum i wczorajszych wyborów, nie miała wpływu na przyszłość naszego.
Jak się rozmawia tutaj z mieszkańcami, jak rozmawiałam z mieszkańcami przed referendum, po referendum, przed jedną turą, drugą turą, to mówią tak, Zabrze to jest dziura, tu się czas zatrzymał, tu się nic nie dzieje, wyjeżdżamy do innego miasta i jest zupełnie co innego. Co pan powie takim mieszkańcom?
Powiem tak, że rozumiem to, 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 to podejście i sam y, widzę te potrzeby i tą, tą skalę zaniedbań, jaka w ostat- przez ostatnich wiele lat Zabrze dotknęła w, w tym wymiarze, czy skalę po prostu przemian, które, które spowodowały, że, że Zabrze jest miastem borykającym się z właśnie brakiem dostatecznej oferty, no chociażby gastronomicznej, czy oferty rozrywkowej dla osób młodych, ale też dla osób w, w, w każdym wieku. I będę się starał usilnie to zmienić. To również poruszałem ten temat w kampanii wyborczej i na pewno bardzo szybkie doprowadzenie do tego, że, żeby miasto odżyło, żeby zaczęło tętnić życiem, przynajmniej na początku w jakichś wybranych miejscach centralnych, a z czasem, żeby zarówno gastronomia, jak i inne, inni przedsiębiorcy, którzy powinni się znajdować i funkcjonować i prosperować w przestrzeniach centralnych naszego miasta, żeby po prostu mieli tutaj swoją przyszłość i żeby za kilka lat nikt nie mówił, że, że w Zabrzu się nic nie dzieje.
Czy prywatyzacja Górnika Zabrze to
Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że uda się dokończyć te procesy. Oczywiście dopiero teraz będę miał dokładny wgląd do dokumentacji, która została wypracowana w ramach postępowania przetargowego i tych negocjacji, więc jeszcze nie mam pełnej wiedzy, jakie są tutaj możliwości, jakie są ograniczenia czasowe czy też proceduralne, ale mam nadzieję, że uda się to zrobić jeszcze w tej procedurze i jak najszybciej. No, na, na pewno będę starał się jak najszybciej doprowadzić do szczęśliwego finału ten, ten proces prywatyzacji Górnika.
Panie prezydencie, jeszcze jedno pytanie o kontrkandydatów, o zachowanie przed drugą turą, bo czwórka odpadła w pierwszej turze. Który z tych czterech kandydatów, właśnie, którzy odpadli w pierwszej turze, pana poparli, którzy z panem współpracowali na rzecz pana zwycięstwa w drugiej turze? Jak pan widzi współpracę dalszą z tymi osobami, z tymi środowiskami?
Oczywiście tutaj muszę, muszę podziękować i, i przyznać, że jedynym kontrkandydatem z pierwszej tury, który wyraźnie mnie wsparł, wprost mnie wsparł i przyłączył się do, do kampanii, pomógł w kampanii razem ze swoim środowiskiem, był pan Borys Borówka z Prawa i Sprawiedliwości i na pewno jestem za to wdzięczny i na pewno czuję się również zobowiązany wobec wyborców, których to środowisko namówiło, żeby oddało swój głos na mnie.
A czy pana zaskoczyło to, że pozostali pana nie poparli wprost?
No powiem tak, no, z jednej strony tak, z drugiej nie. Miałem nadzieję oczywiście i roz-, prowadziliśmy rozmowy, żeby takie poparcie wszystkich kontrkandydatów zdobyć i momentami wydawało się, że jest, jest tego, blisko, tego momentu blisko, natomiast no finalnie z różnych przyczyn, trudno mi tutaj mówić za, za tych kontrkandydatów, oni gdzieś utrzymali jakąś neutralność i wstrzymali się od popierania jakiejkolwiek ze stron. No, trudno mi to komentować, natomiast to nie wyklucza oczywiście dalszej współpracy i liczę na to, że wszyscy tak naprawdę, którzy w Zabrzu funkcjonują w polityce lokalnej, w działalności społecznej, teraz weźmiemy się wspólnie do, do, do pracy na rzecz naszego miasta.
Działa pan szeroko też w tej federacji łączącej ruchy miejskie z całej Polski. Które z miasta pana zdaniem będą teraz następne, jeśli chodzi o te, te referenda?
Oj, trudno powiedzieć. Na pewno otrzymaliśmy też duże słowa i wyrazy wsparcia z takich miast jak Wrocław, który próbował już inicjatywy referendalnej w tym roku, która niestety się nie udała z powodu braku wystarczającej liczby podpisów. Na pewno mocno nas wspierał Rzeszów, również Łódź, ale też inne miejscowości. I tutaj też chciałbym podziękować społecznikom z, z, z tych wszystkich miast, którzy w czerwcu tego roku przyjechali do Zabrza po udanym referendum i z którymi podpisaliśmy manifest zabrzański, który ma, jest postulatem uzdrowienia polskich samorządów. No, wyrażam głęboką determinację do tego, żeby Zapisy te, tego manifestu zabrzańskiego próbować wdrożyć właśnie w Zabrzu i żeby ta pozytywna zmiana w samorządach rozlała się na inne miejscowości.
Czy jest szansa jeszcze na jakieś zdjęcie gdzieś tu na przykład na schodach?
Oczywiście, oczywiście. Czy jeszcze jakieś pytania?
Ja jeszcze, jeszcze jedno pytanie, chodzi o spółki miejskie. Planuje pan tam szukać jakichś oszczędności? Jak wiemy, takie spółki miejskie często działają na takiej zasadzie, że są tam tworzone stanowiska dla swoich. Czy pan również będzie takie stanowiska tworzył, czy w końcu będą te spółki stawiały na kompetencje?
Absolutnie nie, nie zamierzam tworzyć stanowisk pustych, gdzieś tam politycznych. Zabrza na to nie stać, a jest to też wbrew mojej etyce i zamierzam tak zreorganizować spółki miejskie, żeby nie było takich stanowisk, żeby osoby, które pracują w jednostkach miejskich, w spółkach miejskich, po prostu faktycznie realnie pracowały. Oczywiście trzeba, trzeba, trzeba przejrzeć też tryb i, i, i powody mianowania różnych osób na, na te stanowiska, chociażby w radach nadzorczych czy za, zarządach różnych spółek, ale tak jak mówię, jestem daleki od e, robienia tutaj rewolucji. Chciałbym raczej e, zweryfikować po prostu kompetencje dotychczasowe dokonania e, osób zarządzających jednostkami miejskimi i, i spółkami miejskimi i ewentualnie na tej, na tej podstawie podejmować dalsze kroki o, o dalszej współpracy bądź, bądź jej przerwaniu.
Wielu mieszkańców y, skarży się na to, że urzędy są zbyt krótko otwarte, a jak wiemy, urzędnicy powinni być dla mieszkańców. Czy planuje pan y, na przykład wprowadzić, że urząd będzie otwarty przez cały tydzień do godziny osiemnastej?
Jest to temat, który faktycznie przewijał się kilkukrotnie. Nie, nie jestem w stanie teraz zadeklarować konkretnych kroków. Na pewno chciałbym to przedyskutować przede wszystkim z pracownikami urzędu i z osobami, które dotychczas zajmowały się organizacją pracy, pracy Urzędu Miasta. W, w tym momencie w poniedziałki, w, znaczy obecnie w poniedziałki Urząd Miejski w Zabrzu jest czynny trochę dłużej, do godziny siedemnastej trzydzieści, w tygodniu do piętnastej trzydzieści, a w piątek krócej, czyli razem, razem jest to cały czas tryb ośmiogodzinny, z tym, że właśnie zmodyfikowany w poniedziałek i piątek, to znaczy skrócony w piątek i wydłużony w poniedziałek.
Godzina krócej przed weekendem sobie urzędnicy tak właśnie robią y, w wielu samorządach. Mi się to nie podoba też jako obywatelowi.
Jest to, jest to jakby z jednej strony pe, pewna gratyfikacja dla urzędników, z drugiej strony zapewnienie tego, że jakby miasto płaci wtedy za etat pełen, tak? Czyli za osiem godzin e, dziennie, więc ja, ja rozumiem ten krok, co prawda jego próbowano przedstawić e, kilka miesięcy temu, jak wprowadzano to rozwiązanie, jako wydłużenie godzin pracy. To nie było żadne wydłużenie, to było tak naprawdę przeniesienie tych godzin e, pracy urzędu z piątku na poniedziałek, e, czyli wydłużenie trochę w poniedziałek e, kosztem tego e, piątkowego czasu pracy. Na pewno chciałbym, żeby urząd i jednostki miejskie, tam gdzie ludzie za- załatwiają swoje sprawy bieżące, tam gdzie mieszkańcy potrzebują dostać się również po godzinach pracy, żeby były dostępne. I tutaj będę na pewno starał się wypracowywać rozwiązania. Chciałbym też znacznie polepszyć sytuację, jeśli chodzi o cyfryzację usług publicznych, jeśli chodzi o ufunkcjonowanie usług ePUAP i innych podobnych rozwiązań, tak żeby też jak najwięcej spraw można było załatwić zdalnie. Oczywiście przez te osoby, które mają taką możliwość i chęć. Natomiast to nie znaczy, że będziemy w jaki, jakikolwiek sposób ograniczać dostępność urzędników w takiej, w taką, w takiej formie tradycyjnej. Myślę, że wypracujemy rozwiązanie. Chciałbym to też skonsultować zarówno, tak jak mówiłem, z pracownikami Urzędu Miasta czy jednostek miejskich, ale też z mieszkańcami, jakie są tutaj oczekiwania.
Ostatnie pytanie. Roman Giertych napisał, że w, dr- w drugiej turze wyborów prezydenckich popierał pan Rafała Trzaskowskiego. Czy jest to prawda?
To chodziło, no jest to trochę przekłamanie, bo to chodziło o rok dwa tysiące dwudziesty, nie, nie, nie obecny rok. Także ja w, w, w tym roku nie, nie angażowałem się w kampanię prezydencką w Polsce i cenię sobie jakby moją bezpartyjność tutaj. Oczywiście w roku dwa tysiące dwudziestym były pewne okoliczności, przez które wyraziłem swój, swój obywatelski tak naprawdę pogląd. Natomiast to nie jest tak, że współpracowałem z jakimkolwiek sztabem, czy, czy angażowałem się w jakąkolwiek partię, absolutnie nie.